Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Jest wielki sukces, naprawdę, bo dzisiaj pękło nam dwadzieścia pięć tysięcy obserwujących na stronie Bestpalm, na fanpage'u. Jest to niesamowity sukces, ale to jest sukces dzięki oczywiście wam, dzięki tobie i tobie i tobie, dzięki każdemu, kto tą, e, społeczność tworzy. Jesteśmy prawdopodobnie największą społecznością palmową w całej Polsce, jeżeli chodzi na Facebooku, bo nigdzie nie ma tak dużo ludzi odnośnie palm, juk, e, czy drzew oliwnych skupionych w jednym miejscu. Bardzo wam za to dziękuję. Wielkie ukłony, bo bez was by tego nie było, bez naszej generalnie wspólnej ciężkiej pracy, za to, że komentujecie, udostępniacie, coś działacie. Bardzo proszę każdego, kto może, niech skomentuje, niech da łapę, niech udostępni ten post, żeby było widać, jaki kawał roboty żeśmy odwalili. Naprawdę, wielki sukces. dwadzieścia pięć tysięcy ludzi uzbierało się przez wiele, wiele lat, to trwało, ale w końcu jest. I pamiętaj, że zapalniamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Cześć!